Witam wszystkich koleżanki i kolegów z Facebooka, to wasz przyjaciel Dawid Jasper, najsławniejszy człowiek na YouTubie. Jak widzieliście mój pierwszy filmik, który wystawiłem na moim kanale na YouTubie, jak pobrać darmową grę ze Steama. Tu wracamy do drugiego odcinka. To jest ta gra właśnie, jak wam pokazałem, którą nadałem na pierwszym filmiku. Patrzcie, to jest tytuł tego filmiku. Dokładnie, znaczy tej gry, przepraszam. Tytuł tej gry. Klikamy tutaj, mamy player. Mamy tutaj serwer, jak widzicie. Tu mamy opcję z komputerem. Tu mamy ustawienia. Wejdziemy na serwery, żeby wam pokazać, że to działa i że wszystko ok ze serwerami. Klikniemy sobie na byle jaki, może być nawet na ten. Gra się wczytuje. W tym momencie tu musimy chwilkę poczekać, bo nam się tutaj wczytuje plansza. Jak się nie uda na ten serwer wejść, wejdziemy na inny serwer. Jak widzicie, o, gra się wczytuje elegancko, bez żadnych komplikacji. Jak widzicie, coś się stało w tym momencie. Musimy chwilkę poczekać, bo mam tu laga, widzę. Dobra. Czekamy. Na spokojnie da się wszystko zrobić, jak widzicie. O, wczytana się plansza nareszcie. No i tu jesteśmy we trzech na serwerze. Jest nas tutaj trzech. Jak widzicie, idziemy tutaj. Mamy 100 żyć.
Oni nam muszą otworzyć drzwi. Albo nie musimy. Tu mamy ten portal. Jak widzicie, cały. Tu mamy dwa wejścia, które są zamknięte. Ale możecie też wybrać inny serwer. O, jak widzicie, wyrzuciło nas z serwera. Nie wiem dlaczego. Wejdziemy na inny. Wejdziemy na ten 32 osoby, żeby wam pokazać. Nawet jeśli nikogo nie ma na tym serwerze, gra i tak jest ułatwieniem dla mnie. Potwierdzamy tutaj. Mamy shotguna. Idziemy dalej. Jak widzicie, serwer będzie dopiero jeszcze 44 minuty. Mamy kamizelkę. Tu powinniśmy otworzyć drzwi, ale zaraz to zrobimy. Tylko naładujemy sobie życie. To nie jest Half-Life, ani Opposing Force, ani Blue Shift. To jest coś dużo lepszego od tych gier. Wam powiem szczerze. Coś dużo lepszego od tych gier. Tu spróbujemy znaleźć wejście do środka. Patrzcie, jaki mam wyrzut strzału w tej broni. Staramy się znaleźć tutaj. Próbujemy tutaj znaleźć, jak widzicie, w tym momencie. Jak naciśniemy tą literę L, to idziemy planszą tak, ludzikiem tak pójdziemy. To zależy, jak chcemy mieć postać. Czy chcemy mieć postać do góry, czy na dół? To zależy. Ja wezmę łoma.
Coś to robi. To się odsuwa. Po tym jest wejście chyba, jak widzicie. Żeby wam pokazać, wejdziemy na inny serwer, w którym jest więcej osób. Może być 6 osób. Jak dla mnie super. O, jesteśmy, jak widzicie. I na serwerze jest w tym momencie 7 osób. Jest 7 osób. Mamy snajpę. Czy jakąś broń, jak widzicie. O, Freeman. Był Freeman, widziałem go. Ale zniknął. O, widzę, mamy po 35 zabójstw, po 34, po 20, po 2 i po 1. Dobra. My sobie tu zapalimy światło. Bo jak widzicie, nic nie widać. Teraz. Musimy zejść na dół. Tutaj też nic nie ma. Teraz jak widzicie, nie wiem, jak wejść do góry. Tutaj gdzieś powinien być przycisk. Ale ja go nie widzę. O! Oj, oj, oj! Zabił mnie. Znaczy ja przyszedłem, jak widzicie, przez laser. Niepotrzebnie. Wejdziemy na ten portal. Oj, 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 pojawiły się te potworki z Half-Life'a. Staram się tu wejść. Na górę do portalu.
Oni tu chyba nie przejdą. Tu mamy działko. Takie jak w innych grach. Ta gra nawet, jak widzicie, nie przypomina Half-Life'a. Nie jest w ogóle podobna do Half-Life'a. Zamiast walczyć, zamiast być ze sobą, to walczą przeciwko sobie. Moim zdaniem to jest wielka strata czasu i pieniędzy. Dobra. Oni tu zeszli na dół. Muszę tylko pędzić. Ja wejdę schodami do góry. Jak widzicie, tu mamy amunicję. Naboje 44 cm. Patrzcie, tu szybko nam się ładuje broń. Armer, jak widzicie. I życie. Teraz idziemy dalej. Widzę, że oni nie chcą tutaj walczyć. O, tu nasz kolega zginął. Przygniotło go coś. Widzę. Dobra.
Później wiosny 2012 roku nie posiadała żadnej wiedzy na temat
Dobra. Teraz, w tym
Tytoniu od cholery, a ten dziobak drze, że tytoniu nie ma.
momencie strzelają do nas. By do nas strzelali. Nie wiem, gdzie tamci się podzieli.
Mąka poinformował pana o tym, że macie w ministerstwie
Dobra, teraz idziemy tutaj.
jest z nim problem, który poinformował służby.
Wszyscy nasi tu czekają. Co to jest za postać? Jakaś, widzę jakiś wojownik. Staramy się porozumieć, naciskając klawisze. Którymś klawiszem się mówiło. To jak widzicie, nie wiem którym.
O, mamy nową broń, patrzcie, jakie mamy bronie. Mamy zamiast tego snajpę, pistolet. Wszystko wziąłem, bo wyrzuciłem. Tu to samo możemy robić co w CS 1.6. Pomożemy im tutaj. O, rozsadziło go. Pojawię się za 3 sekundy. <clears throat> Bardzo przepraszam. No i już się pojawiłem. Myślę, że ta czworka tego torka nie będzie. Mam 4 zabójstwa. No i jak widzicie, gra jest fajna, zajebista, nówka sztuka. Patrzyłem na YouTubie, ta gra jest nowa. Dopiero wyszła w 2017. Więc jak widzicie, gramy tutaj. Już jest największy zawodnik, który ma 45 zabójstw w tej sekundzie. G wyrzucamy, tak samo jak w CS 1.6. Amunicję wyrzucamy. Broń wyrzucamy G. Aha, wyrzucamy amunicję. Tutaj możemy ją wziąć. No jak spojrzeliście, gra jest zajebista, kultowa. Wbijajcie na ten link poniżej filmiku, w opisie, który będzie, i będziecie mogli zobaczyć, jak będziecie mogli grać ze mną, jak pobierzecie tą grę Steama. Nazwa mojego konta do Steama będzie w opisie. Zapraszajcie mnie na Steama. Zapraszajcie mnie na Steama. Bardzo was o to proszę. Jak możecie. I chcę, żebyście też zasubskrybowali ten filmik, obydwa te filmiki. Pod oba filmikami dajcie rączkę na tak, ja was nie namawiam. Zostawcie mi komentarz zajebisty. Kliknijcie dzwonek, jak wam się podoba ten filmik. I bardzo was proszę, żebyście oglądali wszystkie moje filmiki na YouTubie. I zrobili to samo z tymi filmikami, co było tak samo, co dostałem bardzo dużo wyświetleń na na tamtym filmiku. A my tu staramy się wejść. Będę dziś kończył ten filmik, żeby wam pokazać.
Widzę, tu jakieś roboty były. Nie mogliśmy do nich dotrzeć. Plansza się zmieniła. Jak widzę. A nie, nie zmieniła się plansza. Plansza jest taka sama, jak była wcześniej. Oj, oj, oj. Oj, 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 czy wy to widzieliście? Zaatakowali nas. Od razu nas strzelali w nas. Ajajaj, przygryzł mnie do ściany. Dobra, jak widzicie, gra jest zajebista. Będę kończył ten filmik dzisiaj. Pozdrawiam was z Pabianic, Dawid Jasper. Trzymajcie się gorąco. I obejrzcie obydwa te filmiki na spokojnie. Jeden, który wystawiłem teraz, drugi w opisie. Obejrzcie powolutku sobie te filmiki obydwa. Pobierzcie tą grę na Steama. Pobierzcie tą grę na Steama i jak zrobicie to, to od razu mnie zaproście na Steama i jak pobierzecie grę i zagramy w tą grę. No, jest godzina 19:51. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was z Pabianic, Dawid Jasper i życzę wam miłej nocy, trzymajcie się gorąco.